W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Ta strona zaczyna. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża,
Tutaj proszę jeszcze kaplica Piaśnicka i brama też pojedzie. Tak tutaj wygląda kościoła błogosławiona Alicja Godomska, ktoś proszę pojechać. Jedyna relikwia Na ścianie jest mapa Polski. Tak, Polska sprzed II wojny światowej i na tej mapie są zaznaczone miejsca, z których pochodzi 180 błogosławionych męczenników II wojny światowej. I widać doskonale tereny okupowane przez Niemców. Tu jest ponad 150 osób. Z tych terenów okupowanych przez Niemców, z terenów, które okupowali Rosjanie i Niemcy trafili później, zdecydowanie mniej. Najwięcej pomordowanych jest tutaj na terenie Wielkopolski i Mazowsza. Po drugiej stronie są z kolei słowa, niekiedy ostatnie słowa ludzi, którzy ginęli z rąk niemieckich okupantów. To, co mówili w chwili, w godzinie śmierci. I ostatnia pamiątka, to tak jest upamiętniona katastrofa smoleńska, w której zginął prezydent Rzeczypospolitej Lech Kaczyński. I to, moi drodzy, ten kościół jest takim jednym wielkim pomnikiem ofiar II wojny światowej.
Ta willa, którą z tyłu widzicie, odwróćcie się, została zbudowana w 1926 roku, a zbudował tą willę doktor Panek. Doktor Panek był lekarzem, bardzo znanym, cenionym, ale był też człowiekiem, który działał społecznie, był przewodniczącym Rady Miejskiej, ciała, które współrządziło miastem. Bardzo się angażował w życie miasta, był dużym patriotą. W czasie wojny Niemcy właśnie w tej willi urządzili placówkę gestapo. Co robili? W tej willi koordynowali akcją zabijania tych ludzi, którzy zginęli w Piaśnicy. Pan doktor miał córki, 4 córki. Kazimiera i Stanisława były nauczycielkami i tak jak wy uczyła dzieci, Kazimiera i Stanisława uczyły dzieci w szkole. Jedna z nich była prawdopodobnie też radną miejską. Niemcy, chcąc jeszcze bardziej pana doktora upokorzyć, to w jego willi właśnie urządzili tą placówkę gestapo. Teraz w tej willi gdzieś za 2 lata będzie się mieściło nowo powstałe muzeum.
Między
Dobrze, jest to miejsce, które w zasadzie było celem naszego wyjazdu, czyli Las Piaśnicki. W 1939 roku wyglądał zupełnie inaczej, ponieważ tu był młodnik, niski las, w którym rosły kilku, kilkunastoletnie drzewa mające tak od 2 do 4 metrów wysokości. Bardzo gęsty las, młodnik. Taki las świetnie nadaje się do zamaskowania czegoś, co się w nim robi. Tutaj jest największe skupisko grobów. Tutaj zbudowano pierwszą kaplicę piaśnicką w latach 90. To jest już druga kaplica.
Kaplica, która niesie ze sobą masę symboli. Sama kaplica ma formę stosu ofiarnego, stąd czerwone szyby symbolizujące ogień na krzyżu i figury przedstawiające różne zawody różnych ludzi, którzy w Piaśnicy zginęli, ponieważ nie wiemy, nie znamy nazwisk większości ofiar, więc dwa posągi nie mają twarzy. Tutaj jest jeszcze pomnik więźniów Stutthofu, którzy byli tutaj zatrudnieni przy rozkopywaniu grobów i paleniu zwłok. Tutaj było ich legowisko, ponieważ oni całą dobę spędzali tutaj w lesie, przykuci łańcuchami do drzew. Tutaj spali, tutaj jedli, tutaj pracowali, tutaj zostali zamordowani. Nie wszystkie groby piaśnickie zostały odkryte, dlatego po drodze mijaliśmy takie wykopy. To są ślady pracy archeologów, którzy tutaj ciągle szukają resztek, pamiątek po tej zbrodni. Groby to w zasadzie miejsca, gdzie Niemcy składali, zsypywali prochy spalone na leśnych paleniskach. Groby, gdzie były ciała pomordowanych, były tylko dwa. Tylko dwa takie groby się zachowały. Też jest sporo tutaj <clears throat> miejsc, gdzie jakby leżeli pojedynczy ludzie, bo egzekucje tutaj trwały bardzo długo. Grób siostry Alicji Kotowskiej jest w stronę Wejherowa, w stronę południową, ponad kilometr stąd, więc te groby są w lesie na bardzo dużym obszarze, ponad 100 hektarów. Swoje nazwiska, to nie jest aż tak popularne nazwisko. No nie da się ukryć.
No słuchajcie, niesamowite wrażenie, prawda? Ja jestem tutaj drugi raz, bo akurat z szóstymi klasami 3 lata temu byłam, teraz jestem z wami. Ale to jest niewyobrażalne, za każdym razem no dech zapiera. A wy jesteście tu często?
Ja tak, właśnie często bywam w różnych właśnie uroczystościach, takich jak Dzień Niepodległości lub Wszystkich Świętych najczęściej właśnie.
Z rodzicami? I z bratem?
Tak, właśnie z rodzicami, z bratem. Kiedyś babcia jeszcze z nami jeździła, ale teraz tak średnio.
No, myślę, że nawiedzanie tego miejsca To jest takie zatrzymywanie się w biegu życia, nie?
Mhm.
Człowiek jednak reflektuje, inaczej wartościuje potem, nie? A wy jesteście pierwszy raz?
Ja tak.
Tak?
Mhm. Ja często przyjeżdżam z rodziną w rocznicę i raz się zdarza na Dzień Niepodległości.
No, mówię, tutaj tylko tak zamilknąć jak te postacie posępne. Co tu powiedzieć? Tu po prostu tylko cisza może przemawiać, nie?
Tak.
Dobrze, że tu zbudowali tą bramę miłosierdzia.
Pięknie to wygląda.
Pięknie i też może przynosić owoce, kiedy przechodząc z wiarą wypraszamy tym, którzy tutaj byli przywiezieni, Boże miłosierdzie. I tym oczywiście, którzy tu wykonywali te egzekucje. Nie jesteśmy tego w stanie nawet ogarnąć. Wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. Odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. I niech oświeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen.